Witam wszystkich ponownie na moim podcaście. Tym razem chciałem Wam opowiedzieć o moich prywatnych sikorach. Oczywiście prywatnych bierzemy w cudzysłów. Zacznijmy od początku, czyli kiedy kupiłem karmnik. Było to jakieś 2 lata temu. Jako że interesowałem się wtedy już mocno ptakami, postanowiłem im zacząć pomagać i przy okazji podglądać przy jedzeniu. Nieładnie, prawda? Zacząłem szukać odpowiedniego karmnika, czyli takiego, przez który będzie coś widać. Na znanym portalu aukcyjnym były głównie typowe karmniki, a ja nie chciałem montować go na balkonie. W końcu znalazłem kilka takich, które się nadadzą do moich potrzeb, a mianowicie były to karmniki z pleksji, czyli spełniały moje oczekiwania. Oba były do przymocowania na okno, czyli następny warunek spełniony. Wybrałem jeden, który był mocowany bezpośrednio do szyby okiennej. Jest w kształcie kuli z małą dziurką, przez którą tylko małe ptaki mogą się dostać do środka. Tak właśnie chciałem. Czekałem z niecierpliwością, aż przyjdzie moja paczka i wreszcie jest, przyszła. Był dokładnie taki jak na zdjęciu, co mnie bardzo ucieszyło, więc od razu zabrałem się do montażu. Nie był trudny, ponieważ trzeba było tylko przymocować go za pomocą 3 przyssawek i gotowe. Przed wcześniej wspomnianą dziurką ma malutki drążek, na którym mogą siadać ptaki. Poza tym pod spodem ma haczyk do wieszania słoniny i tym podobne. Ja akurat go nie używam. Okej, karmnik zamontowany. Teraz karma. Poszedłem do zaprzyjaźnionego sklepu zoologicznego i kupiłem pokarm dla ptaków. Oczywiście był to pokarm dla małych ptaków latających na wolności, nie dla papug. Napełniłem go i czekałem. Nie od razu się zaczęło, bo najpierw były dni posuchy. Nic się nie działo. Z czasem zaczęła znikać karpa, ale w tempie raczej powolnym. Za to zauważyłem, że znika głównie słonecznik. Więc wysypałem tamtą karmę i kupiłem im zwykły słonecznik. Nie kupujcie tylko solonego. Prażony też nie jest najlepszy, bo jego ziarna są podobno twardsze niż zwykły, chociaż ja sypię też prażony i nie narzekają. Z rana zwykle słyszałem ich głosy. Wtedy jeszcze nie rozpoznawałem głosów ptaków, więc nie miałem pojęcia, jakie ptaki do mnie przychodzą. Teraz też nie znam wszystkich ich głosów. Dlatego mówię, że słyszałem tylko głosy, a ich nie widziałem. Z prostego powodu. Jak one przychodziły na śniadanie, jeszcze byłem w łóżku, a wtedy później nie przychodziły do karmnika. Ogólnie w tamtym roku nie było ich dużo, za to w tym mam wysyp sikorek. Teraz trochę faktów o sikorkach. Przede wszystkim zimują w naszym kraju. Średnia życia tych ptaków wynosi 10-12 lat, chociaż najdłużej żyjąca odnotowana sikora miała 15 lat. Są objęte ścisłą ochroną gatunkową. Bogatka jest w stanie wydać ponad 200 różnych głosów. Waga to 14 do 22 gram i tyle samo potrafi zjeść jednego dnia sikora, sikora oczywiście. Ich liczebność jest szacowana na 5 milionów par w samej Polsce. Sikorki potrafią w ciągu doby odwiedzić nawet 1000 drzew. Są to naprawdę ciekawe ptaki.
Wiadomo, że każdy wie, jak wygląda sikora, ale nie każdy wie, ile jest ich odmian. A mianowicie jest sikora bogatka, czyli najczęstsza sikora występująca w naszym kraju. Jest jeszcze modraszka, czubatka, moja ulubiona, uboga, sosnówka i czarnogłówka. Wiedzieliście o tym, że jest tyle gatunków sikor? W moim karmniku są głównie sikory bogatki. Bardzo rzadko, bo może dwa razy widziałem modraszkę. Przylatują po kilka sztuk i ciekawostka, ustawiają się w kolejkę. Każda z nich bierze po jednym dwa ziarenka słonecznika i odlatuje. Kolejka idzie naprzód i następna wlatuje do karmnika. Proces się powtarza. Ciekawe jest to, że takie małe ptaki i ogólnie zwierzęta potrafią ustawiać się w kolejce. Nikt nie wchodzi przed drugiego, tylko elegancko stoją jedna za drugą, czy nie jak u nas do lekarza, że zawsze znajdzie się ktoś, kto tu stał, albo on tylko na chwileczkę. Chociaż ostatnio zauważyłem, że jedna weszła do karmnika i tak jej się spodobało w środku, że nie chciała wyjść. Wtedy wkroczyła ta, która była za nią i przegoniła niesforną kolejkowiczkę. Jak karmnik jest pusty, co zwykle jest po moim śniadaniu, potrafią się też upomnieć o swoje. Wtedy przylatuje jedna taka specyficzna, z boku ma potargane pióro, taki czochrak. Wchodzi do karmnika i patrzy się na mnie. Ja wtedy stoję w odległości od okna może pół metra, także na pewno mnie widzi, szczególnie, że nie mam ani zasłonek, ani firanek. W oknie tylko rolety, które oczywiście są odsłonięte. Potrafi też wskoczyć na górę karmnika. Co prawda trochę niezdarnie jej to wychodzi, przypominam, że karmnik ma kształt kulki. Po wejściu na kulkę wyciąga szyję i zagląda do okna. Trochę mnie to śmieszy. Ciekawe zachowanie. W drugim pokoju z kolei upominają się w ten sposób, że stukają dziobem w ramę okienną. Także potrafią upomnieć się o swoje. Mi to oczywiście nie przeszkadza, wręcz bardzo ciekawi, a jednocześnie śmieszy. Taki mały gość daje znać o sobie. Jestem tu, daj mi jeść, zgłodniałem, a w karmniku nic nie ma. Sikory potrafią też pokazać, że są zawisając na wysokości karmnika. To również zdarza się dość często. Fajnie to wygląda. Trochę jak helikopter, tylko taki malutki. Bardzo podobają mi się te ich akrobacje. Potrafią też zaglądać w okno i obserwować człowieka. Także nie tylko ja je obserwuję, ale i one mnie. Obserwacja obopólna. Naprawdę nie trzeba daleko patrzeć, żeby zobaczyć ciekawe zachowania zwierząt. Wystarczy przystanąć na chwilę, zatrzymać się w tym codziennym pędzie i popatrzeć, co robi kawka, gdzie zakopuje swojego orzeszka gawron, gdzie leci wróbel. Nawiasem mówiąc o kawkach i gawronach mam zamiar też nagrać podcast, bo to równie bardzo ciekawe zwierzęta. No i tyle na temat moich obserwacji sikorek z karmnika. Napiszcie w komentarzach, co wy ciekawego zaobserwowaliście przy swoich karmnikach i nie tylko. Jeżeli podobał wam się ten tekst, zostawcie łapkę w górę, co mnie zmotywuje do napisania następnej części. Dzięki, że wysłuchaliście do końca. Cześć!